Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.
Witam Was serdecznie i zapraszam na to, co lubicie najbardziej, czyli konkrety, mięso. Nie przedłużam, tylko zaczynamy. Kto będzie rywalem Mariusza Pudzianowskiego na gali K S W sto w Arenie Gliwice szesnastego listopada? Niektórych to interesuje, niektórych mniej, natomiast trzeba przyznać, że na ten moment wiemy niewiele. Wiemy na pewno, że jest krąg podejrzanych, zainteresowanych, którzy z Pudzianem mają się zmierzyć. Tak naprawdę te dwa nazwiska, które są już oficjalnie podane, to Eddie Hall i Łukasz Parobiec. I pytanie, czy ktoś z nich będzie rywalem Pudziana? Ostatnio na ten temat w programie Klatka po klatce wypowiedział się dyrektor sportowy organizacji K S W Wojsław Rysiewski, który potwierdził, że rzeczywiście te dwa nazwiska to faworyci do tego, aby z Pudzianem się w Gliwicach zmierzyć. Posłuchajcie sami.
No Eddie Hall na pewno po tym, co zrobił w tym swoim pseudodebiucie w M M A i ogólnie będąc dość rozpoznawalny, rozpoznawalny w krajach, gdzie ludzie, nie wiem, trenują sporty siłowe, więc na pewno zrobi większe zamieszanie na, na świecie. Natomiast wydaje mi się, że w Polsce dużo bardziej rozpoznawalny jest Łukasz Parobiec. No jest yy, doświadczonym zawodnikiem M M A, który yy, regularnie bije się na, na galach Gromda, na gołe pięści.
W tym wszystkim oczywiście mnie najbardziej interesuje, czy Łukasz Parobiec ma szansę zawalczyć z Mariuszem Pudzianowskim, ponieważ Łukasz Goat Parobiec nie ukrywa, że taka walka z Mariuszem Pudzianowskim bardzo, bardzo mu się marzy i bardzo by takiego pojedynku chciał. Teraz wiemy, że Łukasz Parobiec jest w kręgu zainteresowań i słuchajcie, rozmawiałem z Arturem Ostaszewskim, czyli z człowiekiem, który jest jednym z najbardziej cenionych polskich menedżer-, menedżerów M M A i człowiekiem odpowiedzialnym za to, aby do takiej walki, e, Łukasza Parobca z Mariuszem Pudzianowskim doprowadzić. Artur Ostaszewski mówi, że Łukasz Parobiec nadal jest w grze o tę walkę i jeszcze nie wiadomo, kto będzie rywalem Pudziana. Cały czas może być to Parobiec. Posłuchajcie sami. Jest szansa na walkę Łukasza z Mariuszem?
Szansa jest, jak najbardziej.
No, szansa to zawsze jest na wiele zestawień.
Zobaczymy, no też jakby na pewno nie będziemy się godzić na jakieś takie, mm, nazwijmy to byle jakie warunki. Nie wiem, jakie przedstawi K S W, bo jeszcze o tym nie rozmawialiśmy. Natomiast jeżeli dojdzie do finalizacji rozmów, no to na pewno muszą to być bardzo zachęcające warunki.
Czyli nie ma jeszcze takiej sytuacji, że już wszystko, jakby klamka zapadła i wiecie, że tej walki nie będzie.
Nie, no wiemy, że jesteśmy w kręgu zainteresowania, chyba już takim bliższym niż dalszym, natomiast e, żadne decyzje jeszcze nie zapadły.
Okej. Super. Na temat walki Łukasza Parobca potencjalnej, potencjalnej z Mariuszem Pudzianowskim głos zabrał także Mariusz Grabowski, a więc szef, właściciel organizacji Gromda, w której na co dzień od pięciu lat Łukasz Parobiec się bije. Posłuchajcie, co Mariusz Grabowski mówi o takim pojedynku. Szczerze, z pana punktu widzenia jest szansa, żeby Parobiec był rywalem Pudziana? Bo mi trudno w to uwierzyć. Myślę, że Pudzian przede wszystkim na taką walkę nie pójdzie.
Ja, mi się wydaje, że też, bo wiadomo, że, że Mariusz, Mariusz jest, jest, jest gwiazdą K S W. Z drugiej strony Łukasz Parobiec jest gwiazdą Gromdy i też bardzo doświadczonym zawodnikiem. I myślę, że tutaj, tutaj by były duże problemy. No tutaj, tutaj pierwsza, pierwsza, pierwsza runda, pierwsza runda by pewnie się Łukasz Parobiec, Łukasz Parobiec nie, nie, nie poddał. Ale na pewno Łukasz Parobiec pewnie z tych rywali, które, którzy są yy, yy, rozważani, na pewno byłby najgroźniejszy.
Moim zdaniem Łukasz Parobiec niestety mimo całej sympatii ma małe szanse na pojedynek z Mariuszem Pudzianowskim. Przede wszystkim dlatego, że uważam, że takiego pojedynku może nie chcieć sam Mariusz Pudzianowski, dla którego uważam, że łatwiejszym kąskiem mimo wszystko jest Eddie Hall niż Łukasz Parobiec, który uważam, że potrafiłby tę poprzeczkę zawiesić wyżej Mariuszowi Pudzianowskiemu. No jestem bardzo ciekaw, słuchajcie, i jestem przede wszystkim żywo zainteresowany tym, z kim wy chcielibyście zobaczyć Mariusza Pudzianowskiego. Piszcie w komentarzach. Jedziemy dalej. No słuchajcie, jak Mariusz Grabowski jest już przy mikrofonie, to warto pozostać dłużej w temacie Gromdy, ponieważ dwa dni temu, kilkadziesiąt godzin temu wybuchła informacja, że słynny senegalski zapaśnik Bombardier byłby zainteresowany walką dla organizacji Gromda. Powiem od razu wam szczerze, mnie Bombardier nie rzuca na kolana, raczej widzę i patrzę na niego z uśmiechem. Tak naprawdę trudno traktować go jako poważnego zawodnika, co zaprezentował chociażby w walce z Pudzianem, która zakończyła się błyskawicznie. Natomiast Bombardier w Gromdzie to dla niektórych jest duża niespodzianka. Jeżeli to by się stało, to pewnie taki pojedynek wielkiego bombardiera z siłą rzeczy dużo mniejszym zawodnikiem mógłby być atrakcyjny. Chociaż dla mnie Bombardier nie ma szans absolutnie z żadnym gromdziarzem. Natomiast teraz na temat potencjalnej walki Bombardiera zabrał głos Mariusz Grabowski i okazuje się, że to nie są tylko plotki. Rzeczywiście, coś jest na rzeczy. Posłuchajcie sami.
Bombardier wiadomo, że, że chciałby zawalczyć w Gromdzie. Jakieś tam rozmowy, rozmowy są. I też ja bym chciał, jako ja, zobaczyć, zobaczyć Bombardiera nie w jakimś tam ekstra fajcie, tylko w turnieju, żeby, żeby, żeby Bombardier wszedł do turnieju, w tym turnieju zawalczył. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, jest coś na rzeczy, na pewno, na pewno się przyglądamy.
Jestem ciekaw, co myślicie o walce wieczoru gali K S W sto szesnastego listopada w Arenie Gliwice. Mamer Khalidov kontra Adrian Bartosiński. Ja nie ukrywam, że nie jestem zachwycony. Można było to zrobić lepiej, inaczej. Można było mieć zamiast jednej walki dwie ciekawe walki. Przynajmniej takie jest moje zdanie.
Mamer Khalidov kontra Adrian Bartosiński. Walka na przestrzeni trzech rund, nie pięciu, trzech rund. Walka, w której stawce nie ma żadnego pasa. Ale zrozumcie mnie dobrze. Nadal uważam, że Mamer Khalidov kontra Adrian Bartosiński to jest ciekawe zestawienie. Bardzo mocnego Adriana Bartosińskiego z Mamedem Khalidovem. I wielu ludzi będzie sobie zadawało pytanie, czy Mamer Khalidov, znakomity zawodnik, ale już wiekowy, jest w stanie to zrobić, wygrać z Adrianem Bartosińskim. To jest pojedynek, który ma swój smaczek, ale nie ukrywam, że po evencie, po main evencie gali K S W sto po prostu spodziewałem się dużo więcej. I nie mówię o pojedynku Mameda Chalidowa z jakimś sprowadzanym z zagranicy zawodnikiem. Wcale nie. Czegoś jeszcze większego. Natomiast też nie ukrywam, że gdybyśmy z tej walki zrobili walkę Adrian Bartosiński kontra Andrzej Grzebyk, która wisiała w powietrzu, i Mamer Khalidov kontra Piotr Kuberski, no to byłoby coś. Zamiast jednej fajnej walki mamy dwie fajne walki. Oczywiście z punktu widzenia Mameda nie chciałbym bić się z Piotrem Kuberskim. Wolałbym z Adrianem Bartosińskim, bo z całym szacunkiem dla Adriana, to jest zawodnik wybitny. Być może on stylistycznie bardziej będzie leżał Mamedowi Khalidowowi. A Piotr Kuberski, słuchajcie, ja myślę, że to jeszcze nie jest zawodnik, który wbił się przebojem do mainstreamu. On powoli tam wchodzi, ale wiele osób nie zdaje sobie jeszcze sprawy, jak dobry, jak znakomity to jest zawodnik. Absolutnie. Także jestem ciekaw, co wy o tym myślicie. Czy ten main event zaspokaja wasze potrzeby? Tego oczekiwali, oczekiwaliście od K S W sto, czy może liczyliście na dużo więcej? Piszcie, jestem ciekaw. Już jedenastego października na gali Strike King w Piotrkowie Trybunalskim do gry, do walki powróci Marcin Róża-, Różalski, który zmierzy się z Mariuszem Wachem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o powrót Marcina Różalskiego, długo wyczekiwany, to przede wszystkim oczywiście o Marcinie w ostatnim czasie, miesiącach, latach mówiło się w kontekście ofert z organizacji freakowych, które Mariusz, y, Marcin Różalski otrzymywał i którym stanowczo odmawiał. Teraz głos zabrał Artur Ostaszewski, a więc menadżer Marcina Różalskiego, który powiedział, że te oferty, które Różal otrzymywał z freakowych organizacji, były naprawdę zawrotne. Mowa o ofertach zbliżających się do kwoty miliona złotych. No, trzeba przyznać, że wielki szacun dla Różala za to, że jest wierny swoim zasadom, a wy posłuchajcie, co na ten temat miał do powiedzenia Artur Ostaszewski.
Oferty z freaków, chociażby, których Marcin powiedział, że po prostu nie chce i tyle, zaczynały się od stawek, powiedzmy, e, małych setek tysięcy, teraz już windują się do tych już prawie dobijających do bańki, a Marcin jak po prostu nie chce o tym słuchać i tyle. No więc ja myślę, że jest wiele osób, które w teorii bardzo e, łatwo wydają wyroki, że tam ja bym nigdy nie wziął, ale jakby już ktoś położył te osiemset tysięcy na stół, no to myślę, że jednak e, trochę miękną te wszystkie ideały, a u Marcina nie i, i wiem, że nie zmięknie. No, Mam nie dzwonić nawet jak są oferty, ale i tak dla swojego spokoju ducha dzwonię, jeżeli pojawiają się jakieś takie kosmiczne. No ale odpowiedź jest zawsze ta sama. A Artur, przecież mówiłem ci, po co ty do mnie dzwonisz? Ja nie chcę się bić we frikach i tyle.
Na dziś to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.